Witam mordeczki, Sport Prediction. Przed nami film na niedzielę. Gramy o wielką kasę. Zapraszam wszystkich na filmik. A partnerami kanału są S T S Zakłady Bukmacherskie, L V Bet, TotalBet, Forbet, NobleBet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. I jak zwykle zaczynamy od bombeczek. Uniwersytet Katolika Antofagasta na dwójce za pięć zero i Carlos Manucci grał dwójeczka cztery dziesięć. Kursy powyżej dwa zero to Korona z Chrobrym na jedynce za dwa piętnaście, Damach El Fateh dwójeczka dwa zero pięć, Villanova Gremio dwójeczka dwa trzydzieści, Kaliu przegrywa u siebie z Paide za dwa zero pięć, a Tromsø ogrywa Lillestrøm za dwa trzydzieści. Remisiki to Den Haag Excelsior trzy pięćdziesiąt, Leotard Tuzla City dwa dziewięćdziesiąt, Posusie Barak Banja Luka dwa osiemdziesiąt pięć, São Paulo Ceará trzy siedemdziesiąt, Fram Valur cztery dwadzieścia, Nagasaki Okayama trzy zero, Gangwon Suwon trzy zero pięć, Moreirense Chaves trzy czterdzieści i Colorado Nashville trzy trzydzieści pięć. Królewski kuponik na niedzielę to wygrana Korony Kielce, A Z Alkmaar i overek bramkowy w meczu Den Haag Excelsior do wyjęcia dwa pięćset czterdzieści. Liga Typera, mecz Korony z Chrobrym Głogów to trzydzieści punktów do rankingu Ligi Typera, który to oczywiście zostanie zaktualizowany w filmie statystycznym we wtorek. A ja zapraszam do grup V I P polskich, mamy V I P Standard, V I P Premium, grupki z piłki nożnej, jak i również z innych dyscyplin. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Możecie również wspierać kanał od poziomu pierwszej ligi. Macie specjalny dostęp do filmów na weekend, tylko dla wspierających, z rozkminkami z różnych dyscyplin na weekendzik. Film na bieżący weekend oczywiście już jest na kanale. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Ja zapraszam wszystkich do oglądania innych filmików. Macie aktywny film na K S W. Dzisiaj wieczorem gala się zaczyna. A ja od siebie życzę Wam powodzonka. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę i do usłyszenia w kolejnych filmikach.